Raz i dwa i pięćset plus. Czy się szczepić, czy nie szczepić, dojeść resztki, czy pysk przepić. Myśliwiecka trzy pięć siedem, pół wypłaty i e-szkoła. Zajumane trzy dotacje, bo potrzebne renowacje. Grill na zoomie z przyjaciółmi i pięć osób do kościoła. Nie wiadomo czyja wina, lecz dyskusja przypomina znany fanatyzm, gdzie rządzi groza. Czy był wybuch, czy to brzoza? Więc już nie miel mordą zdradziecką, boś się wciągnął w to jak dziecko. Umyj okna, pograj w gry, zamiast walczyć z cieniem mgły. No i kto by się spodziewał, że na dupie będziesz siedział, bo se Chińczyk przyniósł z targu pyszną zupę z nietoperza. Świat w letargu! Zaraza, zagłada, zakazy i wymazy, a tarcza obarcza pielęgniarki i lekarzy. Zadzwoń raz do kogoś, tak tradycyjnie, pomagaj od choćby korespondencyjnie. Piwko, fast foody, od tego pali zgaga. Lepiej machnij przelew na stronie Siepomaga. Zjedz parówki z ziemniakami, a zrezygnuj dzisiaj z maka. Zamiast tego na fundację przelej chociażby piątaka. Zatem zamiast siać panikę, walnij w kąt elektronikę, by na jesień oprócz liści widzieć świat bez nienawiści. Dziękuję Ani Szpaczyńskiej za nominację. A moje nominacje to Elżbieta Kopocińska, Tomasz Zimoch, ksiądz Andrzej Luter, Michał Kocurek, Mateusz Weber i Michał Sobieralski. Powodzenia.